No i myślę, że to fajnie właśnie wszystko z koszykiem wygląda.
Że to może być nasz wcześniejszy prezent na rocznicę ślubu. Mamy.
Ojeny, wiecie co, mamy taki ubaw. Ja się popłakałam ze śmiechu. Mamy taki ubaw z Wojtkiem. Czekamy na Ubera. Co za wyjątkowy wieczór. Może sobie zdjęcie tu zrobimy, chodźcie. <laughs> Wojtek się drapie po głowie i sobie próbuje wyobrazić, jak to tutaj... Mój makaron carbonara, a tutaj <clears throat> Wojtek ma już. Tutaj był parkiet, tutaj tańczyliśmy. A tu na łzy się zbiera, aż mi tak ciężko oddychać, aż mi serce tak mocno bije. Tutaj wysiadałam z limuzyny z Wojtkiem. <laughs> Widać cię w szybie, jak się po głowie drapiesz. <laughs> Ojej, no ona jeszcze będzie mówić.
Ja się zastanawiam, co ty powiesz. No.
Przebrałam się, nie chciałam się przebierać, ale jednak przemyślałam to i się przebrałam. Jeszcze tylko buty, biorę mój koszyk nowy. Mam tutaj spodnie z H&M lniane. <clears throat> Zostawię Wam link w opisie pod filmem. Koszula Berlok, moja ulubiona, wakacyjna. I top zwykły z Primarka, no i bransoletki, kulka. Myślę, że idealnie też ta kolorystyka pasuje właśnie do tego stroju, dlatego nie zamieniam na inną biżuterię. No i myślę, że to fajnie właśnie wszystko z koszykiem wygląda. I tak, mamy bardzo specjalne, bardzo wyjątkowe wyjście. W ogóle ten dzisiejszy dzień jest pełen niespodzianek, prezentów, jest bardzo wyjątkowy. I idziemy właśnie na kolejny prezent. Jest to bardzo wyjątkowy prezent od Maćka. Wyobraźcie sobie, Maciek zaprasza nas z daleka. On nie idzie z nami, ale chce nam to zapłacić, zaprosić nas. Zaprasza nas na uroczystą kolację do restauracji, w której z Wojtkiem mieliśmy wesele. Wyobrażacie to sobie? Po prostu na taki pomysł wpadł i taką niespodziankę nam zrobił. A dokładnie to on już nam to ogłosił jakiś czas temu, jak jeszcze byliśmy w Anglii. Zobaczcie sobie, bo ja to wszystko nagrałam.
No.
Cześć Maciek.
Cześć.
Co chciałeś powiedzieć?
Taki pomysł miałem, że ta restauracja, co mieliście wesele, to ja chcę, jak będziecie w Polsce, to ja chcę wam zafundować, żebyście poszli i mieli tam kolację.
No. O. O, <laughs> dzięki, super.
Bo ja nie wiem, czy wy tam byliście od wesela, to
Chyba nie, to już w ogóle kto inny to ma.
Nie, nie byliśmy.
pomyślałem, że fajnie będzie, jakbyście poszli sobie.
No, bardzo fajnie. Ojej, dziękujemy.
No.
Maciek mi już powiedział i ja czekałam, kiedy ty będziesz, żeby powiedział.
Super.
Możecie główne danie wybrać i jeszcze drinki albo picie.
No, <laughs> no fajnie, super.
<laughs> Full wypas. Dzięki Maciek, ale to taka niespodzianka, jejka.
<laughs>
Ale jaka?
No bo taki fajny pomysł pomyślałem i tak.
O, bardzo fajnie.
Ale jak miło. Jejka, to będzie wyjątkowe wyjście od ciebie.
Super.
Proszę.
Dziękujemy.
No poczekajcie, aż będzie, to będzie fajnie.
<laughs> Dzięki, synek.
<laughs> Proszę.
No fajne, fajne.
Fajne, bardzo fajnie, naprawdę.
Dzięki, nie musiałeś, Martin.
No. No ja chciałem.
Niesamowite.
Ode mnie taki.
Fajnie.
Ale niesamowicie.
Sami byście nie wymyślili.
No nie. <laughs>
No
Co?
W cudzysłowie.
Mówimy, że Maciek z nami był w tej restauracji, w brzuchu u mnie.
No.
<laughs> W cudzysłowie byłeś z nami.
Tak.
<laughs> Fajnie, bo teraz już jest chyba z 15 minut później, a my dalej o tym rozmawiamy i dalej się cieszymy prezentem.
No i pewnie chociaż się zmieniło, no to i tak ten sam budynek, to jest to samo miejsce i tak będzie specjalne dla was.
No, ale ja jestem bardzo ciekawa, jak tam teraz wygląda. Przecież to już minęło. No, w listopadzie 32 lata będą. Nie, Boże, co ja mówię, 32 lata razem, a tam ile po ślubie?
No.
26 będzie w listopadzie.
Mm.
Teraz tak pomyśleliśmy z Maćkiem, nie? Że to może być nasz wcześniejszy prezent na rocznicę ślubu.
No, że taki...
Mamy co prawda...
No bo to idealnie pasuje do takiego prezentu, ale ja o tym właśnie nie myślałem, żeby to był prezent, tak po prostu chciałem.
No nie, po prostu chciałeś, ale no, co prawda pod koniec listopada jest nasza rocznica, ale nie będziemy przecież wtedy w Polsce, w Gdańsku.
Ale teraz akurat pasuje, że... Mm.
Chociaż nigdy nie wiadomo, ale to tak pasuje, żeby to był prezent na rocznicę ślubu. Dzięki.
No, proszę.
<laughs>
<laughs>
No i właśnie teraz jest ten wyjątkowy wieczór, dzisiaj jest ten wyjątkowy dzień, idziemy na uroczystą kolację. Co prawda ta restauracja, w której mieliśmy wesele, a dokładnie była to restauracja Kamel w Gdańsku Oliwie naprzeciwko Parku Oliwskiego. Tam w 1998 roku, 28 listopada mieliśmy nasze wesele. I teraz już się właściciel zmienił, wtedy była to restauracja polska, teraz już jest to amerykańska to jest, tak Wojtek? Teraz jest to restauracja amerykańska, ale wiecie, samo to, że tam wejdziemy, usiądziemy, zjemy kolację, to jest w ogóle być tam w tej okolicy, to jest, no niby tak sobie też możemy pójść, ale to jest takie niesamowite wyjście i Maciek, my Ci tak dziękujemy, tak nas zaskoczyłeś już wtedy, jak nam powiedziałeś, taką niespodziankę nam zrobiłeś, przed chwileczką też z Maćkiem rozmawiałam i po prostu jesteśmy mega szczęśliwi i jestem dumna bardzo z Maćka, że takie coś wymyślił, że tak nas zaprasza i naprawdę jest tak miłe. Ojejka, no idziemy, wracamy do miejsca, w którym świętowaliśmy nasz ślub, w którym świętowaliśmy z naszymi gośćmi, w którym odbyło się nasze wesele i jeny wspomnienia wrócą. Co prawda, no jakiś czas jeszcze minie do naszej rocznicy ślubu, ale Maciek powiedział, że teraz jest okazja, teraz jesteśmy w Polsce, w Gdańsku i teraz jesteśmy tutaj razem i dlatego właśnie korzysta z okazji, także taki bardzo wyjątkowy, wcześniejszy prezent od Maćka dostajemy. No i z tej okazji właśnie przebrałam się trochę. Jejka, dobra. Ruszamy. Jeszcze tylko muszę czekać, aż mi się trochę telefon naładuje, bo wiecie co, przez te całe nagrywanie trochę bateria mi siadła, ale jeszcze dosłownie 5-10 minut i ruszamy. Ja. Dzięki Maciek raz jeszcze.
Mała przerwa we vlogu.
Dostałam przesyłkę od firmy Hohem. Jest to gimbal. Ja, wiecie co, jestem tak podekscytowana tą przesyłką. Wyobrażacie sobie, jak chodzę i nagrywam z takim właśnie gimbalem. Można go również w domu ustawić na stole. Wsuniecie telefon, nagrywacie. On ma też funkcję, że będzie podążał za wami, tak jakby śledził wasz ruch. Można łączyć go Bluetoothem. No dobra, rozpakujemy sobie i zobaczymy, jak on dokładnie w środku wygląda, a firmie Hohem z całego serca dziękuję za tak wspaniałą przesyłkę. Tutaj są wszystkie jego funkcje: magnetyczny ALTK, 3 rodzaje światła, iSteady, potrójny stabilizator, pilota ma, może służyć jako stojak i selfie stick. Jest składany i bardzo wygodnie się go zabiera ze sobą, w sensie nie zajmuje dużo miejsca. Można go wszędzie schować. Tutaj mamy wyszczególnione wszystko, co znajduje się w tym pudełku. Jak ja się cieszę. Dobra, rozpakowujemy. Jakbym dostała prezent urodzinowy, się czuję. Tararam, taram, taram. Ojejka, <laughs> ojejka.
Taki malutki.
Ale świetny jest. Ale ekstra. Ale ekstra. Czekajcie. Ale jaki ładny. Ale jaki świetny.
No ładne.
Ale naprawdę pięknie wygląda, nie? Ja, zobaczcie. <laughs> I tu wstawiamy telefon. Ale odjazd.
I set out on a road that I built with my own two hands. I met friends on the way, people chosen to make us stand.
<laughs> Ustawia się. Ojej, światełka tu się zaświeciły.
Wibracje jakieś są.
Wibracje?
Mhm. A, bo pewnie nie byłem w pionie.
Ale super.
I felt strong in the sun as I walked onto pastures green. Sought forgiveness together, spaces in between.
Zobaczcie, jaki pokrowiec jest w komplecie. To jest tak miłe, tak trochę zamsz przypomina w dotyku. Mamy klucz, mamy kabel do ładowania i zobaczcie, teraz widać dokładnie, jakie to jest malutkie. Tutaj na kartoniku mamy QR kod do zeskanowania, do pierwszego użycia. Tam jest wszystko pokazane, jak rozpocząć pracę z gimbalem. No i mamy tutaj też taką podręczną instrukcję. Gimbal występuje również w kolorze czarnym, także można tutaj dobrać kolor i dla kobiety, i dla mężczyzny.
Może Wam teraz pokażę, jak ten gimbal działa, ale najpierw postawmy go sobie. Zobaczcie, jakie ma nóżki fajne, wysuwane. Teraz go włączymy. <laughs> Tada! Włączymy kamerę. <laughs> Ojeny, wiecie co, mamy taki ubaw. Ja się popłakałam ze śmiechu. Mamy taki ubaw z Wojtkiem. <laughs> Zaczynamy nagrywać i co chwilę ktoś coś powie śmiesznego. I ja już płaczę ze śmiechu. Ja nie wiem, jak ja mam to nagrać teraz. Dobra.
Skup się.
Okej, włączamy kamerę. Najbardziej podoba mi się sterowanie gestami. W ten sposób uruchamiam. I zobaczcie, gimbal za mną podąża. Śledzi mnie. Jak chcę to wyłączyć, wystarczy, że zrobię taki ruch i już lampka się pali na czerwono. Funkcja ta jest wyłączona. Ale mi się podoba opcja, jeżeli chcę co zrobić? Przekręcić telefon na bok. Zobaczcie. Trzymam palce prosto, telefon jest pionowo. Przekładam je na bok, telefon się obraca i wracamy na pionowo, do odjazd. <laughs> Możemy też sobie uruchomić światło. Ma światło białe, zimne i ma światło żółte, ciepłe. Po prostu przyciskiem przyciskamy, światło się zapaliło. Przekręcając możemy sobie rozjaśniać, ściemniać światło. Przyciskając dwa razy włączamy sobie zimne światło, przyciskając znów dwa razy, włączamy jeszcze zimniejsze, przyciskając znów dwa razy ciepłe światło i przytrzymując wyłączamy. Jest to idealne do nagrywania, do robienia zdjęć. O, zobaczcie, podąża za mną. Takim ruchem możemy też sobie zrobić zdjęcie, ale przejdźmy może do pilota. Wszystko możemy też zdalnie operować. Możemy sobie zdjęcie zrobić z pilota. <laughs> Możemy sobie jako joystick używać i przekręcać telefon na dół, na górę, na bok. Możemy sobie włączyć światło.
Możemy sobie też na odległość nagrywać, robić zdjęcia. Ja tak bardzo Wam polecam tego gimbala. Bardzo wygodny jest ten pokrowiec. <laughs> Ustawia się. Bardzo wygodny jest ten pokrowiec do przechowywania. Bardzo łatwo się go składa. Ciach i już. Bardzo mało miejsca zajmuje. Pakujemy do woreczka i idealnie pasuje, żeby zabierać w podróż, jak gdzieś jedziemy. Sama nie wiem teraz, czy biały gimbal, czy czarny jest lepszy. Ja będę aktualnie używała białego. Bardzo dziękuję firmie Hohem za przysłanie mi gimbali iSteady V3. Bardzo Wam polecam, są rewelacyjne. A teraz wracamy do vloga. Ubieracie się? <laughs>
I czekajcie.
Wychodzimy już. Uber już jedzie. Cieszysz się? Wojtek już całe menu obadał, już mamy swoje wybory. Na razie Wam nie zdradzamy, ale będzie pysznie. I wiecie co? Tak mi się podoba ten strój. Te spodnie, trampki, ten top, ta koszula. No i te bransoletki, to po prostu teraz będzie chyba mój ulubiony strój, naprawdę.
Ale przecież musi.
Czekamy na Ubera. Patrzę, jaka pogoda. Na razie chmurki są, ale zapowiadają jutro piękną pogodę. Także prawda, no pójdziemy na plażę, Wojtek mówi, ale to już chyba Wam wspominałam. No i tak właśnie już planujemy jutrzejszy dzień. Bo mam też się spotkać z moją kuzynką Anetką. Co prawda z nią miałam się spotkać w środę, mieliśmy też iść na plażę, ale już zapowiadają, że deszcz ma być, więc może się skontaktuję z Anetką i coś może jutro zorganizujemy. Zobaczymy. Już jedzie nasz Uber. O. <laughs> Dziękujemy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Właśnie nasza taksówka odjeżdża, jeny. Przyjechaliśmy na miejsce.
Ty się nie zna.
Mama się nie zna na nawigacji.
Nie.
Max tam milion pytań miał w taksówce. Jesteśmy tutaj naprzeciwko Parku Oliwskiego. Jeny, co za wydarzenie. Wow. I tam kawałek dalej z limuzyny wysiadaliśmy, pamiętasz? I tutaj wchodziliśmy do środka. Ja cię.
You're the
Air that I breathe. Yes, and you are all
Co za wyjątkowy wieczór. Może sobie zdjęcie tu zrobimy. Chodźcie. Zdjęcie.
sunlight
Zdjęcie zrobione, ruszamy do środka. Chodź, Maksiu, idziemy. Na zewnątrz czy nie? No my wewnątrz musimy dzisiaj siedzieć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trzy osoby?
Tak.
Środek, zewnątrz?
Musimy mieć wyjątkowe miejsce, bo jesteśmy na wyjątkowe zaproszenie naszego starszego syna z okazji naszej rocznicy ślubu.
Czy nie ma żartów?
Nasze wesele tutaj się odbywało.
Będzie ktoś jeszcze? Czy
Nie? Tylko my?
that I need. You are the sun.
Ojej.
Także proszę śmiało wybrać, a ja podam
Ojej.
Tam jest ładnie, nawet nie wiem, czy możemy do
Na takim? Możemy tu usiąść, czy to jest zarezerwowane?
Znaczy to jest na 8 osób, więc średnio, żebym tam przesiadał.
Dobra.
Bo nie wiem, kto przyjdzie.
To siądziemy tutaj sobie? Koło okna, czy?
Któreś tu, to wybierz.
No to tutaj. Możemy tutaj? <laughs> Ja.
Sobie z tej strony.
No dobra, dziękujemy bardzo.
Floats and folded on.
Ja. Pięknie. <laughs> Zapaliłam sobie lampkę. Jak to fajne. O jacie. A gdzie tutaj są napoje? A, ty masz kartę, no to daj. Dobra. Dziękujemy. <laughs> Wojtek się drapie po głowie i sobie próbuje wyobrazić, jak to tutaj kiedyś było. Tej ścianki nie było.
You are the moon, my comfort at night. You are the water,
Dziękujemy. No więc wchodziło się stamtąd i tutaj były ustawione stoły, pamiętasz? Takie U. Siedzieliśmy koło okna.
keeps me alive. You are the ground,
Tutaj, gdzie jest ta ścianka, to tam był parkiet do tańczenia.
ground on which I stand.
Yes, you are.
Tutaj był bar i kuchnia. No mniej więcej w tym samym miejscu siedzimy, trochę bliżej okna siedzieliśmy tej nocy na naszym weselu. Tam, pokaż. O, tam siedzieliśmy.
Tak? Ja nie pamiętam.
No jak nie tutaj. Tu stały stoły. Takie U było i my tam siedzieliśmy, no.
A, no tak, pod tym. Mhm.
Także prawie w tym samym miejscu siedzimy. Fajnie. <laughs> Zobaczcie, jaką fajną podłogę tutaj mają. Takie kamienie. Super to wygląda.
Open air. Side by side we sway there in all the colors. Summer love,
O, dziękuję. Wow. O wow, dziękujemy bardzo.
To nasze przystawki.
To są przystawki. <laughs> Jak my to wszystko zjemy. Jo, ale zobaczcie tą zupę. To jest mozzarella na górze. O wow.
Będziesz coś chciał sobie?
loathsome love, folded on the lawn chair in all the colors.
Mój makaron carbonara, a tutaj <clears throat> Wojtek ma już swoje krewetki z oliwkami. I tutaj jest sałatka z grzankami i z sosikiem.
Folded on the lawn chair in all the colors. Summer love. Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back. Honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that.
Tutaj w tej części, gdzie jesteśmy, tutaj był parkiet, tutaj tańczyliśmy.
Wherever you go, I follow you there. Whatever you do, I'll be there.
A tutaj stała orkiestra z boku.
Tak, do dalszej części zabawy? To. A tak mi pod nos podstawia. Ja wszystko zniosę, proszę Państwa.
A tam stały stoły ustawione zaraz koło wejścia. Nagrywam się tutaj w łazience, w toalecie, ale wiecie co, jak szłam tutaj przez salę, to tak serce mi mocniej zaczęło bić. Takie wspomnienia wróciły. Jejka. Ojeny, ale strasznie w tym momencie teraz zaczęłam przeżywać. Tutaj mieliśmy wesele. O ja.
You, and I will be forever true, true to you.
Aż mi na łzy się zbiera, aż mi tak ciężko oddychać, aż mi serce tak mocno bije. Jejko, teraz nam się wszystko dotarło. Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Mm-mm-mm. Talk to me and tell me all that you see.
Tutaj wysiadałam z limuzyny z Wojtkiem.
My life, I give you my soul, and I know that you keep it safe forever, for all future days. Wherever you go, I follow you there. Whatever you do.
Jejka, wyszliśmy. To było coś niesamowitego, nie? To jedzenie. Zaraz wam wszystko opowiem. Wow. Ale wspomnienia wróciły. Maciek, dzięki. Niesamowity wieczór. Wiecie, że ja z Maćkiem się połączyłam i chwilę na żywo z nim rozmawiałam. Zobaczcie, jak ciemno się zrobiło, ale niebo jest piękne. Wojtek zamówił Ubera. Za 2 minuty będzie.
Summer love.
To nie ta sama?
Nie, do wszystkich, które tu są.
Aha, no wskakuj. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
But the good things in life. Funny how
Jesteśmy już w domu, Max już śpi, <laughs> ja już się cała świecę, ale jest tak gorąco. No i tak, no wiecie co, my spędziliśmy rewelacyjny wieczór w restauracji, ale teraz opowiem Wam troszeczkę, no jak to wszystko smakowało, czy warte było? Najśmieszniejsze jest to, że jak Maciek się mnie <laughs> pytał, ile pieniędzy ma nam przelać na tą kolację, to tak się zastanawialiśmy, no i jakoś, nie wiem, uzgodnił, że 50 funtów, a resztę to, no zobaczymy, ile to tam potem wyjdzie. I wyobraźcie sobie, zamawialiśmy wszystko, co chcieliśmy i wyszedł rachunek, ile tam było 200, pokazywałam Wam, 252 zł.
Mhm.
Wiecie, to po prostu myślałam, że padnę ze śmiechu. Dokładnie tyle. <laughs> To tyle wyszło, jacie. W każdym razie jedzenie podane bardzo ładnie, obsługa bardzo miła. Nawet jak wchodziliśmy i powiedziałam panu, który nas przyjmował, że to jest wyjątkowy wieczór dla nas. No właśnie teraz nie pamiętam, ja to nagrałam, czy on powiedział, oj, to jest na poważnie, albo oj, to nie ma żartów. Jakoś tak odpowiedział, jak usłyszał, że to syn nas zaprosił, starszy, i że mieliśmy tam wesele. Tak bardzo mi się to podobało. Pozwolił nam wybrać stolik, wybraliśmy jaki chcieliśmy. No i co do jedzenia. Może nie, od czegoś innego zacznę. Wiecie co? No bardzo w ogóle tam jest fajna atmosfera, tak chce się tam siedzieć, nie? Tylko wiecie co? My dostaliśmy te przystawki. Moja przystawka była przeznaczona dla jednej osoby, tak jakby zupka cebulowa, która była po prostu, była tak pyszna. Po prostu to wszystko się rozpływało w ustach, była idealna po prostu i była bardzo gorąca, co ja lubię.
I ładnie podała.
I bardzo ładnie podana, naprawdę bardzo ładnie. Lampkę wina też pani mi ładnie przyniosła, położyła na serwetce. Wszystko naprawdę fajnie, sztućce w koszyczku, bardzo ładnie. Wojtek zamówił taką przystawkę, że to jest tak naprawdę przystawka dla dwóch osób do dzielenia. No i ja tą zupę zjadłam, Wojtkowi tam dałam do spróbowania, no i zaczęliśmy jeść tą Wojtka przystawkę. Mieliśmy też podane 3 talerzyki i 3 pary sztućców właśnie do tej przystawki. I jemy, jemy, jemy i tam nawet pół talerza nam nie zniknęło i pani przynosi mi carbonarę. I tak zaniemówiliśmy troszeczkę, bo się bardzo zdziwiliśmy, bo no wiecie, no jesteśmy przyzwyczajeni, że danie główne podają, jak już przystawka jest zjedzona. My byliśmy w trakcie tej przystawki i już zaczęli danie główne podawać, gdzie tam było naprawdę jeszcze bardzo dużo tej przystawki. Po prostu tyle mięsa i krążków cebulowych i marchewek, bardzo dużo. No ale dobra, sobie myślimy, po prostu ja zjadłam moją zupę cebulową, zobaczyła pani i dlatego przyniosła już carbonarę. Ale po chwili Wojtkowi przynoszą jego danie, jego krewetki, które podawali na gorąco. No i w tym momencie albo Wojtek, wiecie, je tą przystawkę do końca, a krewetki ostygną, albo odkłada przystawkę na bok i je krewetki. No i wybrał, że odstawia na chwilę przystawkę na bok i je te krewetki, żeby, no wiecie, no ciepło jeść.
No i właśnie jak tak jedliśmy, to w międzyczasie przyszła pani, chciała nam tą przystawkę zabrać. Mówimy, że nie, że my jeszcze nie dokończyliśmy tego. No i w sumie to na tyle. Tylko jeszcze dodam, że te Wojtka krewetki, tego mało było, że jeżeli ktoś by wybrał się tam jako danie główne, bo to było w karcie jako danie główne, to w życiu by się nie najadł. Tam było 5 dużych krewetek, 3 małe, troszeczkę sałaty i kawałek grzanki.
Nie, no.
Ta grzanka była miękka, moja była chrupiąca przy carbonarze. Nigdy w życiu nikt, nawet kobieta na diecie, nie najadłaby się tym. Także no, jako przystawkę bardziej bym traktowała, ale pewnie dali do karty dań głównych, bo dosyć drogie to jest 69 zł te krewetki kosztują, bardzo drogie. Także krewetek chyba drugi raz byśmy nie zamówili. Moja carbonara była trochę sucha, ale generalnie, nie wiem, mi się tam <laughs> bardzo podobało. Ale tam po prostu, wiecie, trzeba poprawki na parę rzeczy wziąć, ale klimat fajny, fajnie się siedzi i bardzo dużo ludzi tam było i jeszcze jakieś tam pary po angielsku tylko rozmawiały, także naprawdę ruch tam mają non-stop, ruch cały czas, wystrój bardzo fajny, no i miłe osoby, także bardzo, bardzo miło czas spędziliśmy. No dobra, tak szczerze powiem, że <laughs> widać Cię w szybie, jak się po głowie drapiesz. <laughs> Ojej, no ona jeszcze będzie mówić.
Ja się zastanawiam, co ty powiesz, no.
Nie, chciałam tylko powiedzieć, że przypomniało mi się, że tam z tyłu do stolika ktoś zamawiał zupę, dwie zupy zamawiali i chyba dwie różne, a pani przyniosła dwie pomidorowe. I oni mówią, że jedną taką chcieli i pani chciała zabierać tą zupę, a oni powiedzieli, nie, nie, że ma zostawić, że im się podoba ta zupa, więc wydaje mi się, że zupy mają wspaniałe tam, chociażby na zupkę warto tam się wybrać, serio. No kawy i ciasta jakiegoś nie próbowaliśmy.
Tam najtańsza zupa chyba 18, najdroższa 23.
17, tak? 18 zł rosół. No bo była jeszcze zupa cebulowa z mięsem w środku, z czymś tam po 23 zł, moja kosztowała 22 z mozzarellą, ale no zupy po prostu przepyszne, przepyszne.
Coś tak. Zupa, bo nie wiesz jak inne.
No nie wiem, ale już jak słyszałam te pochwały, to wydaje mi się, że mają smaczne. No dobra, szykujemy się już powoli, idziemy spać. No i co, żegnamy się i do zobaczenia jutro.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was.